Witaj w namiocie spotkania, codziennym czytaniu Pisma Świętego. Znajdź miejsce, w którym przez 5-10 minut nic nie będzie Ci przeszkadzało. Usiądź wygodnie, połóż się lub uklęknij. Weź głęboki oddech. I przytrzymaj, wypuść powietrze. I jeszcze raz. Jeśli podczas słuchania nie będziesz mógł złapać myśli, wróć do głębokiego oddechu. Przytrzymaj. Duchu Święty, otwórz mój umysł i otwórz moje serce, abym te natchnione przez Ciebie słowa czytając, poznawał i rozumiejąc przyjmował. Daj mi też siłę, abym posłuszny Bożemu natchnieniu mógł z radością kierować się nimi w życiu. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść: Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i Wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam Wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Przeczytajmy fragment jeszcze raz. Skup się na tych fragmentach, gdzie Ewangelia mówi do Ciebie dzisiaj, w sytuacji, w której jesteś, w miejscu, w którym się znajdujesz tu i teraz pamiętaj, że to twoja rozmowa z przyjacielem. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa, gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, Wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam Wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i Ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Pozwól słowom Pisma Świętego żyć w Tobie przez cały dzień. Może masz za co podziękować, a może potrzebujesz. Przeprosić. Bądź uważny w ciągu dnia i zobacz, co mówi do ciebie dzisiaj Bóg. Duchu święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Do zobaczenia jutro. Bądź z nami każdego dnia.